Co się dzisiaj wydarzyło, jak długo trwała też odlew tych postaci i na jakim etapie jesteśmy, jeżeli chodzi o sam pomnik?
Tak jak pan wspomniał, to jest kolejny etap, ale bardzo istotny, bo na pomniku postawiliśmy pierwsze postaci. Te postaci to major Hieronim Dekutowski Zapora, chorąży Wojciech Lis Mściciel oraz pułkownik Aleksander Rusin Rusal. Jak długo to trwało? Proces powstawania tych rzeźb od momentu, gdy artysta rozpoczął rzeźbienie w glinie, później zrobienie modeli dla odlewni i ostatecznie te prace odlewnicze, to trwało około 4 miesięcy. 4 miesięcy. Te figury kosztowały ponad 200 tysięcy, te trzy figury. No mówię to po to, żeby też sobie uświadomić, jaki to jest koszt i jaka to jest wartość. Kolejnymi etapami będą montaże korowodu cieni. W tym korowodzie cieni zakładamy, że to będzie 7 postaci, w zależności od tego, jak tam środki finansowe pozwolą. Ta zbiórka nadal trwa i ten korowód cieni będzie też etapowany, czyli będą te postaci montowane w jakichś etapach takich. No, wstępnie planujemy lipiec, sierpień postawić następną trójkę żołnierzy.
Jeżeli chodzi o etapowanie, to wszystko się przesuwa w czasie, bo też pamiętam, jak Państwo mówiliście, że w tym roku uda się odsłonić pomnik. Przyszła pandemia, więc to wszystko się przesuwa. Jak wyglądają te plany, jeżeli chodzi o otwarcie?
No tak, sam pamiętam, jak tutaj w tym samym miejscu rok temu, 1 marca, rozmawialiśmy i mówiłem, że prawdopodobnie w tym roku odsłonimy ten pomnik. No, okazało się, że rzeczywistość trochę zweryfikowała nasze plany.
Na pewno ma to związek z pandemią, ale już w tej chwili wiemy, że ten proces powstawania jest bardzo, bardzo trudny, bardzo żmudny i nawet mając wszystkie środki finansowe, w tym roku nie zdążymy odsłonić pomnika. Planujemy na wiosnę 2022 roku.
To ma być wtedy taka duża uroczystość. Słyszałem, że ma być taką uroczystością ogólnopolską, związaną też właśnie z tematyką żołnierzy wyklętych.
Tak, będzie to uroczystość ogólnopaństwowa. Zwrócimy się do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej o patronat. Wiem, że prezydent wstępnie dwukrotnie deklarował się, że będzie chciał wziąć udział w tych uroczystościach. Oczywiście to zależy od jego kalendarza, ale będą to uroczystości na pewno ogólnokrajowe.